Jeden z wielkich filozofów stoickich, Marek Aureliusz, radził, aby rozpoczynać każdy dzień od kontemplacji nad tym, jak cenne jest życie. Pisał: o świcie, kiedy masz trudności ze wstaniem z łóżka, powiedz sobie: muszę iść do pracy jako człowiek. Na co mam narzekać, jeśli mam robić to, po co się urodziłem? A może właśnie po to zostałem stworzony, by skulić się pod kocem i się ogrzać? Jak możemy stworzyć poranną rutynę, która odzwierciedla tę starożytną wdzięczność za istnienie? W tym filmie podzielę się kilkoma stoickimi praktykami, które mogą pomóc w rozpoczęciu dnia ze spokojem i celem. Po pierwsze, medytuj nad tymczasową naturą rzeczy. Kluczowym aspektem filozofii stoickiej jest głęboka świadomość i akceptacja ulotnej natury wszystkiego. Każdego ranka, zanim rozproszy cię hałas świata, poświęć chwilę na zanurzenie się w tej rzeczywistości. Znajdź spokojne miejsce, w którym możesz spokojnie usiąść. Zadbaj o to, by twoja postawa była zrelaksowana, ale czujna, co jest fizycznym wyrazem równowagi, której szukasz. Zamknij oczy i zwizualizuj sobie ogrom kosmosu. Wyobraź sobie rodzące się i umierające gwiazdy, galaktyki wirujące w rytmie wieczności. W tym kosmicznym tańcu nic nie trwa wiecznie. Co by było, gdybyś mógł zobaczyć całą planetę jako małą plamkę w bezkresie kosmosu? Wyobraź sobie, jak czułbyś się z historią ludzkości, majestatem natury i własnym życiem z tej perspektywy. Celem tego ćwiczenia nie jest sprawienie, że poczujesz się nieistotny. Pomoże ono docenić piękno i kruchość twojego istnienia. Kiedy zdasz sobie sprawę, jak krótki i cenny jest twój czas, możesz skupić się na tym, co naprawdę uważasz za ważne i uniknąć marnowania go na rzeczy, które są bez znaczenia. To potężny sposób na rozpoczęcie dnia z poczuciem celu i wdzięczności. Zamiast obawiać się śmierci, możesz wybrać celebrowanie życia i jak najlepiej je wykorzystać. Jak powiedział Seneka, nie chodzi o to, że mamy mało czasu na życie, ale o to, że dużo go marnujemy. Wykonując tę praktykę każdego ranka, możesz przypomnieć sobie, aby przeżyć każdy dzień w pełni i z sensem. Po drugie, zapisuj swoje myśli. Prowadzenie dziennika to nie tylko sposób na dokumentowanie swojego życia, ale także metoda odkrywania swojego świata wewnętrznego. Jest to forma autorefleksji, sprowadzenia się na ziemię, a czasem nawet uzdrowienia. Zapisywanie swoich myśli może pomóc je wyjaśnić, wyrazić i przekształcić. Aby rozpocząć, znajdź dziennik, w którym będziesz zapisywać swoje przemyślenia. Może to być zwykły zeszyt, wyszukany dziennik lub aplikacja w telefonie. To twoja osobista przestrzeń, w której możesz być szczery, wolny od osądów i presji. To miejsce, w którym możesz pozwolić swoim myślom płynąć naturalnie. Zaczynając każdy poranek, zapisuj wszystkie myśli przychodzące do głowy. Mogą to być fragmenty snów, emocje z poprzedniego dnia lub oczekiwania na dziś. Pierwszym krokiem jest opróżnienie umysłu z wszelkich rozpraszaczy lub zmartwień.
Następnie skup się na wdzięczności. W wielkim planie rzeczy często zapominamy o tym, co mamy i czego chcemy, ale stoicyzm uczy nas doceniać obecną chwilę. Zapisz trzy rzeczy, za które jesteś naprawdę wdzięczny. Niezależnie od tego, czy jest to wygodne łóżko, uśmiech ukochanej osoby, czy możliwość rozpoczęcia nowego dnia. Poza wdzięcznością zastanów się nad sobą. Pomyśl o stoickiej zasadzie lub osobistym wyzwaniu. Zadaj sobie pytania takie jak: czy żyję zgodnie z moimi wartościami? W którym momencie wczorajszego dnia działałem pod wpływem impulsu zamiast rozsądku? Jak mogę stać się dziś nieco lepszy? Nie chodzi o to, abyś się osądzał, lecz o stanie się bardziej świadomym i gotowym do rozwoju. Na koniec napisz intencję na dany dzień. Wybierz proste stwierdzenie lub zobowiązanie oparte na stoickich cnotach mądrości, odwagi, sprawiedliwości i umiarkowania. Będzie to twój moralny kompas, kierujący twoimi działaniami i decyzjami przez cały dzień. Pamiętaj, że twój dziennik jest zwierciadłem twojego świata wewnętrznego. To narzędzie, przyjaciel, mentor. Słynne rozmyślania Marka Aureliusza były właśnie takim dziennikiem, a dziś stanowią najcenniejsze źródło zasad filozofii stoickiej. Był to jego sposób na stosowanie zasad stoickich, zrozumienie swojego zachowania i radzenie sobie ze złożonością życia. Po trzecie, pisz codzienne intencje, a nie cele. Zarówno cele, jak i intencje kształtują naszą ścieżkę, ale na różne sposoby. Cele skupiają się na przyszłości, na wynikach, osiągnięciach i rezultatach. Nadają nam kierunek. Intencje skupiają się na teraźniejszości, na podróży, na naszych wartościach i na osobie, którą chcemy być. Praktyka stoicka podkreśla różnicę między tym, co możemy kontrolować, a tym, czego nie możemy. Cele często zależą od czynników zewnętrznych, które mogą być poza naszą kontrolą. Pomimo naszych najlepszych starań mogą pojawić się nieoczekiwane okoliczności. Intencje są jednak w naszej mocy. Są one codziennym wyrazem naszych osobistych wartości, świadomym wyborem tego, jak chcemy żyć w świecie, niezależnie od czynników zewnętrznych. Każdego ranka, po oczyszczeniu umysłu za pomocą dziennika, pomyśl o tym, jaki chcesz mieć dzień. Zamiast skupiać się na zadaniach do wykonania, zadaj sobie pytanie, kim chcę być dzisiaj? Czy chcę być cierpliwy, akceptując każdą chwilę taką, jaka jest, bez pośpiechu? Czy chcę być empatyczny wobec siebie i innych, wiedząc, że każdy zmaga się z własnymi problemami? A może chcę być odważny, stawiając czoła trudnościom, rozszerzając granice swojej strefy komfortu? Wyznacz sobie intencje na ten dzień. Nie są to cele do osiągnięcia, ale cechy do ucieleśnienia. Na przykład możesz powiedzieć: będę dziś bardziej uważać na swoje słowa, będę starać się zrozumieć różne perspektywy lub znajdę spokój pośród chaosu.
Nie chodzi tu o to, by potem odhaczyć je na liście jako wykonane zadanie. Intencje są po to, by kierować się nimi, podejmując jakieś działania lub reagując na wydarzenia zewnętrzne. Jak mądrze zauważył Seneka, nie chodzi o to, co znosisz, lecz o to, jak to znosisz. Intencje pomagają dostosować codzienne wybory do wewnętrznych wartości. Pomagają mierzyć sukces nie przez to, co osiągasz, ale przez to, jak żyjesz, działasz i reagujesz w świecie. Dają wyraźne poczucie kierunku i celu, niezależnie od tego, co przyniesie dzień. Po czwarte, zaakceptuj dyskomfort. We współczesnym świecie często oczekujemy komfortu i unikamy bólu. Stoicy wiedzieli jednak, że komfort może być pułapką, która uniemożliwia nam rozwój i naukę. Praktykowali wprowadzanie drobnych niewygód do swojego życia jako sposobu na wzmocnienie ducha, budowanie odporności i bycie gotowym na nieuniknione wyzwania życiowe. Jeden z filozofów zasugerował kiedyś, by przez kilka dni jeść niewyszukane, najtańsze jedzenie i nosić skromne ubrania. Twierdził, że to lepiej przygotuje nas na przyszłość. Nie chodzi o to, by powodować zbędne cierpienie, lecz o to, by przełamać zależność od zewnętrznych wygód i przypomnieć nam o sile, która w nas drzemie. Kiedy zaczynasz swój dzień, pomyśl o małych sposobach na dobrowolny dyskomfort. Może weźmiesz zimny prysznic, aby dodać sobie energii i zmyć z siebie lenistwo. Czynność ta nie tylko zwiększa fizyczną czujność, ale także służy jako symboliczne przypomnienie o zdolności do przezwyciężania dyskomfortu, co prowadzi do naszego rozwoju. Możesz też pominąć pierwszą filiżankę kawy, przypominając sobie, że twoja motywacja pochodzi z wewnątrz, a nie z bodźców zewnętrznych. Możesz także spróbować bardziej refleksyjnych praktyk, takich jak poświęcenie dziesięciu minut na medytację nad wyzwaniem, które jest już za tobą, rozpoznając siłę, którą pokazałeś i zastanawiając się nad tym, czego się wtedy nauczyłeś. Możesz też wybrać spacer lub przejażdżkę rowerem do pracy zamiast jazdy samochodem, pozwalając sobie na bycie świadomym swojego otoczenia i przyjmując wysiłek fizyczny jako oznakę potencjału swojego ciała. Te codzienne akty dyskomfortu są treningiem umysłu i ducha. Regularnie wychodząc z naszej strefy komfortu, małymi krokami przygotowujemy się na większe i nieoczekiwane wyzwania życia. Jednym ze sposobów na zyskanie perspektywy jest właśnie dobrowolne narażenie się na pewien dyskomfort. Pomaga nam to docenić wygody, które mamy i zdać sobie sprawę, że nie są one niezbędnym elementem naszego szczęścia lub dobrego samopoczucia. Świadomie wybierając dyskomfort, nie wyrządzamy sobie krzywdy, lecz wzmacniamy siebie. Sięgamy do głębszego źródła siły, pozbywamy się niepotrzebnych przywiązań i odkrywamy poczucie wewnętrznej wolności, które jest niezależne od warunków zewnętrznych. Po piąte, praktykuj uważność.
Stoicyzm podkreśla znaczenie naszej percepcji i mocy, która tkwi w chwili obecnej. Rozpocznij swój poranek od poświęcenia czasu na uważność lub medytację. Nie musisz siedzieć w określonej pozycji, powtarzając jakąś mantrę, chyba że jest to forma, która w twoim przypadku działa najlepiej. Po prostu skup się na tu i teraz. Zamknij oczy i skieruj swoją uwagę do wewnątrz. Zacznij od obserwowania swojego oddechu, czując, jak powietrze przenika twoje ciało. Pozwól myślom i emocjom przychodzić i odchodzić, wyobrażając je sobie jako liście na strumieniu lub chmury na niebie. Kluczem jest tutaj dystans. Jesteś obserwatorem, a nie uczestnikiem. Praktyka ta dobrze współgra ze stoickim skupieniem na oddzielaniu wydarzeń od naszych osądów na ich temat. Poświęć ostatnie chwile medytacji na zastanowienie się nad stoicką nauką lub cytatem. Możesz na przykład zastanowić się nad amor fati, czyli miłością do losu. Amor fati oznacza przyjmowanie każdej chwili, każdego wydarzenia, każdego wyzwania i każdego zwycięstwa jako daru, jako istoty życia. Jest to zaproszenie, aby nie tylko zaakceptować, ale pokochać okoliczności, jakie stawia przed nami życie, niezależnie od tego, czy jest to radość, czy smutek, sukces, czy porażka. Rozpoczęcie dnia od praktyki amor fati jest aktem głębokiej akceptacji i wdzięczności w pierwszych chwilach świadomości. Nie jest to sposób na ucieczkę od rzeczywistości, lecz na pokochanie rzeczywistości, bez względu na to, jak się ona jawi. Amor fati przypomina, że teraźniejszość jest darem, a każda chwila jest okazją do rozwoju, nauki i połączenia. Jest to głęboka praktyka, która przeciwstawia się zakrętom losu. Ostatecznie amor fati jest genialnym źródłem stoickiego spokoju, prowadzącym do życia w akceptacji, wdzięczności i bezwarunkowej miłości do teraźniejszości. Dzięki tej praktyce twoje poranki wypełnione będą głęboką i promienną miłością do życia. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli dotarłeś do końca, napisz w komentarzu. Każdy dzień to nowa szansa, aby pokazać swoją gotowość do tego, by codziennie stawać się nieco lepszym. Do usłyszenia.